Cześć, tu Sławomir z kanału Filipiny Moja Historia. Co chciałem pokazać w dzisiejszym filmie? Słuchajcie, po raz pierwszy wybrałem się dzisiaj sam z Oliwią na lody, ponieważ Oliwia ostatnio zawsze chodziliśmy we trójkę razem, a dzisiaj Minet chciała zostać w domu, bo tam śpiewa w jakiś konkurs, ma tam czy coś takiego. No i chciała, żebyśmy razem z Oliwką poszli we dwoje sami. No i bałem się, że Oliwka może będzie płakać, że nie ma mamy, bo zawsze płakała, jak tylko mama się zostawała w domu. Ale jakoś dzisiaj nie płacze. Oliwia bardzo lubi lody. No i chyba się z tego powodu cieszy, że wytłumaczyliśmy jej, że idziemy na lody. To może dlatego nie lamentuje, że nie ma mamy. Ale zobaczymy, czy cały czas wytrzyma. Jesteśmy już blisko lodziarni z Oliwką. Ale samemu niedobrze mi nagrywać i prowadzić ten rowerek. Może nagram potem resztę filmu już w domu, ponieważ no nie jest to łatwa sprawa prowadzić wózek, nagrywać. Nie mam jak włączyć telefonu, bo jest ten wysięgnik, że tak powiem, nie działa, żebym na odległość mógł włączyć. I po prostu, no jak prowadzę, to tracę wątek. Co chciałem powiedzieć, to wychodzi mi z głowy. Słuchajcie, w tym filmie muszę wrócić do sprawy z ostatniego swojego filmu, kiedy mówiłem o tym, że zostałem skazany na 150 dni grzywny po 15 zł i koszty sądowe. A co jeszcze w tej sprawie mam do powiedzenia? Powiedziałem, że zatrudniłem w tej sprawie prawnika. No i powiem tak, generalnie to odwołałem się od tego wyroku głównie z jednego powodu, bo kara była stosunkowo niska.
Odwołałem się między innymi dlatego, że gdybym ten wyrok zaakceptował, to miałbym wyrok skazujący i miałbym zabrudzoną, że tak powiem, kartotekę tym wyrokiem. I jak gdyby na przykład Uber sprawdzał to, że <clears throat> o niekaralność, bo w tamtym roku to chyba ze 3 razy to świadectwo niekaralności musiałem dostarczyć. Jakby przydarzyło się po raz kolejny, to mógłbym stracić z tego powodu pracę, że jestem skazany i nie miałbym wtedy źródła utrzymania. Musiałbym szukać jakiejś innej pracy. To dla mnie byłby bardzo duży kłopot, mając dziecko i nie mając pracy. To był główny powód, dlaczego się od tego wyroku się odwołałem. Ponieważ jak się odwołałem, to ten wyrok ulega anulacji i trzeba czekać na rozprawę sądową. Druga rzecz, ten wyrok byłby dla mnie mniej kosztowny niż odwołanie się od tego wyroku, ponieważ prawnicy drogo kosztują. No i takie odwołanie i reprezentowanie w sądzie będzie mnie kosztowało więcej niż akceptacja tego wyroku. No ale cóż, nie miałem chyba, wydaje się, bardzo wyjścia, bo brudna kartoteka jest chyba ważniejsza niż to, co bym zaoszczędził. Słuchajcie, ale jeszcze w czym rzecz? W poprzednim filmie mówiłem, że zakręcono nam wodę. Ja to zgłosiłem na policję i była taka sytuacja, że nie wiadomo, co było z tą sprawą zrobić, ponieważ policja przyjęła zgłoszenie, ale wody w dalszym ciągu ciepłej u nas nie było. Więc przemyślałem, co zrobić i popatrzyłem, że nie ma lokatorów i nie ma mojej byłej ex. Postanowiłem zostawić klucz w drzwiach wejściowych do domu od środka, żeby nikt do domu nie mógł wejść. I napisałem kartkę, że jak się pojawią, to tylko pojawić się w obecności policji. No i tak się stało, że tak powiem. Przyszli akurat lokatorzy pierwsi, bo to było... Ten klucz był zostawiony obojętnie, kto przyjdzie, to kogo to zastanie. No i przyszli lokatorzy, no i dzwonią na policję. Policja przyjechała i tłumaczą im, że ja nie chcę ich wpuścić do domu. Więc ja policji tłumaczę w ten sposób. Ja to zrobiłem, mówię, nie wpuszczę ich do domu, dopóki w moim pomieszczeniu nie będzie włączona ciepła woda. Ponieważ piec, który znajduje się u lokatorów, jest wyłączony przez byłego szwagra i no przez byłego szwagra, bo on na pewno to wyłączył, jestem tego w 100% pewien.
I mówię do policji, jeżeli moje dziecko nie ma ciepłej wody, jest mniej ważne niż to, że lokatorzy nie mogą wejść do domu, no to proszę się zastanowić, co jest tutaj ważniejsze, gdzie jest problem. Ja mówię, nie wpuszczę ich, dopóki policja nie rozwiąże tego problemu. No i na czym się skończyło? Że zadzwonili do byłego szwagra i do mojej byłej. Oni sami nie chcieli przyjechać, bo prawdopodobnie bali się konsekwencji. Natomiast powiedzieli lokatorom, że coś z tym sprawą zrobią, że stwierdzili, że piec jest zepsuty, że piec jest zepsuty. I słuchajcie, policja mówi, że niedługo ten piec będzie włączony i odjechała. No i za jakieś, tylko zdążyliśmy wejść do domu, za moment przyjechał fachowiec, no niby to z rodziny, który robił tutaj te centralne, przerabiał. Nie będę wymieniał, kto to jest, bo to ja nic do tej osoby nie mam. I przyszedł i moment ten piec włączył. Powiedział, że już wszystko działa, jest włączone. To była po prostu ściema, bo w ogóle piec nie był ani zepsuty, ale to jest wytłumaczenie się przed policją, żeby po prostu policja umorzyła sprawę. Powiedzą, że piec był zepsuty i nic im za to policja nie zrobi. To jest celowa zagrywka i celowa prowokacja w stosunku do mojej osoby. Ja akurat stałem tutaj, na tym balkonie, tu dosłownie w tym miejscu i stąd rozmawiałem z policją. Potem zeszłem na dół, jak już sprawa się, że tak powiem, rozwiązała. No i mamy tą ciepłą wodę. Całą tą interwencję policyjną rejestrowałem głos, żeby mieć po prostu dowód w sądzie na to, jak moja ex z byłym szwagrem się zachowują w stosunku do mojej osoby. Co wyczyniają w tym domu. Słuchajcie, mam do was pytanie. Czy jest to jakaś opcja, może mi podpowiecie, żeby mojego byłego szwagra uniemożliwić mu wstęp do tego domu? Co w tej sprawie można zrobić? Bo on po prostu jest głównym winowajcą, że tak powiem, moich problemów. I on po prostu wszystkim steruje, wszystkim dyryguje. To od niego wszystko jest generalnie zależne. Oczywiście robią to razem z moją ex.
Wspólnie w porozumieniu. Ale tak ogólnie, słuchajcie, mam jakiś ostatnio niefart, że zawsze mi się trafiają same wydatki <laughs> i koszty niezamierzone, że tak powiem. Niedawno dostałem mandat za przekroczenie prędkości. Radar mnie tu w Polsce złapał. Teraz jak byłem w Czechach, znów mnie namierzyli gdzieś tam, przekroczyłem o 13 km szybkość gdzieś tam w jakimś dworze koło Karlowych Warów, czy gdzieś tam w Czechach i też dostałem mandat 750 koron. Musiałem ten mandat zapłacić. Kuchnia nam się popsuła od gotowania. No i prawnik, i to wszystko, same wydatki. Kurczę, tylko pracuję całymi dniami po to, żeby, że tak powiem, wydawać pieniądze na takie nieprzewidziane rzeczy. Jakiś niefart. Mówię, chyba diabeł szykuje worek na mnie, na moje drobne oszczędności. No ale cóż, może się ten los wreszcie odmieni jakoś, że nie będzie już tak źle. Nie wiem. A jeszcze mam pytanie do widzów, czy jak się dostanie mandat za granicą, na przykład w Czechach, czy do tego dopisuje się punkty karne w Polsce, czy nie? Bo ja tego nie wiem. Słuchajcie, ostatnio mamy pecha. Jeden pech to chociażby to, że popsuła nam się kuchenka indukcyjna. To taka była dwupalnikowa kuchenka. No taka przenośna po prostu, bo ja tu nie miałem bardzo gdzie, jak robiłem kuchnię, nie bardzo było gdzie wstawić taką dużą kuchnię, więc postanowiłem kupić taką małą, żeby postawić ją na blacie. No ta kuchnia służyła już mi wcześniej przed wyjazdem na Filipiny, pewnie ze 2 lata, no i teraz 2 lata prawie, jak tu mieszkamy. No i niestety się zepsuła. Jak widzicie, rozebrałem tą kuchenkę. Myślałem, że może coś stało się z kablem, ponieważ kuchenka po prostu się wyłączyła kompletnie, straciła zasilanie i spalił się bezpiecznik przy liczniku. Bezpiecznik naprawiłem, wkręciłem nowy. Sprawdzam, ale kuchenka nie działa dalej. Myślałem, że to jest wina kabla. Myślałem, że to ten kabel tutaj się po prostu... Myślałem, że to ten kabel może gdzieś się tutaj przypalił czy coś i zrobiło się jakieś zwarcie. Ale okazuje się, że kabel jest w porządku, bo sprawdziłem próbówką. Widocznie spalił się jakiś układ scalony w tej kuchence, także naprawić się tego nie da, trzeba będzie kupić nową i nowy wydatek. A tą trzeba <laughs> będzie wyrzucić na śmietnik, że tak powiem.
Niestety, jak zepsuła się kuchnia indukcyjna, będziemy musieli gotować na butli turystycznej, którą kiedyś brałem w podróż. Jeszcze trochę gazu w niej zostało, więc może starczy. Zamówiłem nową kuchnię przez Allegro. We wtorek przywiozą nową, taką samą, bo jakiejś innej tutaj nie opłaca mi się kupować. Zresztą no nie ma bardzo jak wstawić inną. Tam w budynku gospodarczym po rodzicach jest kuchnia gazowa z butlą, ale już jest tak stara i chyba raczej te palniki są już pordzewiałe i na tym się gotować niestety nie da. No, trzeba by było inwestować w inną kuchnię, taką przerabiać tutaj, ale wydaje mi się, że nie ma sensu. No, kupiłem ponownie taką samą. Mam nadzieję, że jeszcze posłuży trochę ta nowa. Musiałem przynieść tą butlę z garażu, ponieważ żona gotowała dla mnie obiad i w trakcie gotowania się niestety zepsuła. No i taki finał. I tak, słuchajcie, dziękuję moim widzom za wspieranie mojego kanału, mojemu patronowi Dariuszowi Kordek i innym, którzy wspierają mój kanał, no ponieważ te pieniądze bardzo mi się przydają i są przydatne, chociażby na tego prawnika, bo prawnik drogo kosztuje. No i tak pokrycie tych wszystkich kosztów to no po prostu człowieka, że tak powiem, no trzeba pracować na darmo, że tak powiem, na takie wydatki, które są po prostu, można się by było bez tego obyć, gdyby było wszystko spokojnie. No ale jest to sytuacja, że tak powiem, niezależna ode mnie. No skoro moja była ze byłym szwagrem nie chcą porozumienia, tylko chcą po prostu ciągać się po sądach, no niestety ja nie mam wyjścia. Także jestem w sytuacji, że tak powiem, no kompletnie od siebie niezależnej, że tak powiem. I nie mam wyboru. Dom jest w dalszym ciągu przeznaczony do sprzedaży, jednak w tym ostatnim okresie nie było żadnego kupca. Widocznie agent nie znalazł żadnego chętnego na kupno takiego domu, ponieważ nic nie informował w tej sprawie. No także musimy czekać spokojnie na rozwój wypadków, co będzie. Kiedy ta sprawa sądowa się odbędzie, tego nikt nie wie. Myślę, że to nie będzie bardzo prędko, tak, że tak powiem, z informacji od mojego prawnika. No także cierpliwie czekamy.
A zobaczcie, ja byłem z Oliwką na lodach. Na spacerze nagrywam film, a żona tu siedzi przy laptopie i coś tu śpiewa, jakieś konkursy. Gra w jakieś tam filipińskie gry, nie wiem, co ona tam gra, co gra. Ale jakieś tam pieniądze wygrywa filipińskie i na GCash to wpłaca te pieniądze. Znaczy jej przelewają na GCash. No chociaż drobne to drobne, ale coś tam zarobi. Mówi, że zarabia na oszczędności dla Oliwii, jak wróci na Filipiny. Ale jestem szczęśliwy, że Oliwka dzisiaj poszła ze mną sama na lody i nie płakała do mamy. Tak, Oliwka, grzeczna dzisiaj byłaś? Grzeczna dzisiaj była dziewczynka, grzeczna i posłuszna. Bo zawsze jak wychodzimy z domu, ja wsiadam do samochodu i zabieram Oliwię, to już tylko wyjdziemy i to już krzyczy mami, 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 jak mamy długo nie ma, to już lamentuje. Ale dzisiaj było spokojnie, także jestem w szoku, że Oliwka była taka dziś spokojna. Może już troszkę rozumie, jak się jej coś tłumaczy. Także na zakończenie tego filmu jeszcze raz dziękuję moim patronom wspierającym, mojemu patronowi mojego kanału Dariuszowi Kordek. Dziękuję za te wsparcie, że wspieracie mnie, udostępniajcie mój kanał. Nie nagrywam zbyt często, ponieważ no, ja całe dnie jestem generalnie w pracy, nie mam kiedy nagrywać. YouTuberzy generalnie jak się zajmują tym, to tylko tym się zajmują i niewiele co innego robią. A moim podstawowym źródłem utrzymania jest moja praca, bo z kanału to ja mam niewielkie dochody poza wspieraniem od widzów, jakie dostałem. To wsparcie jest mi dalej, w dalszym ciągu w jakiś sposób potrzebne. Jakoś sobie poradzę, mam nadzieję, z tym wszystkim. Jestem dobrej myśli. No za to wszystko Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania mojego kanału, subskrybowania tego kanału, udostępniania. Do zobaczenia, do usłyszenia.